Elo wariaty, właśnie chcę wam pokazać, jak pokój teraz mieszkańcy przyjechaliśmy. Jak to wszystko wygląda. Już dzisiaj wyjeżdżamy. Więc tak na koniec, żeby pokazać, jak było. Było trochę to zamieszanie, ale już ogarnęliśmy. Pomału zrobiliśmy co trzeba. Tu spałem ja. Akurat w tym łóżku. Jeszcze są moje rzeczy, ale jeszcze później chwilę jeszcze wrócimy. Mieliśmy też klimę, która wskazywała maksymalnie do 30 stopni. Tutaj światło nie działa. I tam też takie na łóżko. I mieliśmy też stolik, mieliśmy dwa krzesełka. Tu macie grzejnik. O, tu telewizor, spoko. Który można było sobie oglądać. Nie wiem, bo to była dziura. Tu mamy łazienkę. Pozdrawiamy. To wiadomo, w łazience. Może niewielka, ale zawsze nazwę to coś. Tu jeszcze światełko było na łazienkę, mogli pokazać, że działa. W taki sposób. Łazienka akurat spoko, tylko trochę ta myjka była trochę taka dziwna, ale dobra. Znaczy od prysznica ta główka, tak o, od pełne dziurki były. Tu drzwi, żeby można było się zamknąć, tu też takie główne drzwi i się od razu wychodziło. Na hol tu mieliśmy taką małą lodóweczkę. Taka była. I tu zamrażarnik mały, a tu już taka szafa. W ten sposób zrobiono. Później wam wstawię link, gdzie to się znajduje, bo to jest koło Warszawy. Więc no tak, o, tu Matula spała, a ja tam spałem. Takie tam małe, małe, ale skromne, ale fajne. Tylko było brak internetu, ale życie.
I zostawiliśmy tak ładnie, żeby było specjalnie. Bo szklanki były, i razem ze spodeczkiem były w szafie tam, no i znaleźliśmy szklankę na zewnątrz, więc to tyle. Trzymajcie się, elo.